Plany rozwojowe na przyszłą, na, na najbliższą przyszłość są bezpośrednio związane, ja to nazywam, mój, jest to mój projekt operacyjny Pomerania. Jest to moje założenie, które przyjąłem na samym początku dwa lata temu, jak objąłem dowództwo tą dywizję, gdzie w sposób kompleksowy zamierzam ten rozwój realizować, realizując przedsięwzięcia w różnych liniach operacyjnych, które są bardzo ściśle ze sobą powiązane i nie można każdej rozpatrywać osobno. Pierwszą linią operacyjną jest to struktura organizacyjna, sprawy personalne adekwatne do zmian, które zachodzą w dywizji. Dywizja pozyskuje nowy sprzęt, nową strukturę pododdziałów, chociażby dywizyjny moduł ogniowy na, na armatohaubicach najnowocześniejszy Krab, co wymusiło jednocześnie od razu zmiany organizacyjne samego tego, tego, tego dywizjonu. E, druga sprawa to cała infrastruktura, e, czyli już będąc przy tym przykładzie tego dywizjonowego modułu ogniowego Krab, infrastruktura w ramach programu operacyjnego Regina, gdzie od podstaw na czystym polu został wybudowany cały kompleks zapewniający raz bazę koszarową dla żołnierzy tego dywizjonu, bazę techniczną z nowoczesną halą dedykowaną specjalnie dla tych armatohaubic, infrastrukturę szkoleniową, oczywiście całą, całą, całą kwestię dotyczącą bezpieczeństwa realizacji bycia, funkcjonowania, utrzymywania sprawności i przygotowania do wykonania zadań bojowych przez ten, przez ten dywizjon. Jest to infrastruktura ta logistyczna zabezpieczająca funkcjonowanie, ale też tu myślę w tej linii operacyjnej o stałym, dynamicznym rozwijaniu infrastruktury szkoleniowej. I tutaj takim sztandarowym projektem jest chociażby też zbudowane od zera, od podstaw w Stargardzie w ramach dwunastej Brygady Zmechanizowanej, wydaje mi się najnowocześniejsze w Europie centrum symulacyjne dla, e, tra, dla Rosomaków, tych Infantry Fighting Vehicle, e, z, z, gdzie to centrum symulacyjne pozwala szkolić do, kompleksowo całą kompanię na raz, gdzie osobno są trenażery od, y, dla mechaników, dla kierowców, y, dla dowódców działonowych, y, osobno dla całego, dla, dla, dla drużyn i zintegrowane z trenażerami szkolenia przeciwlotniczego. I wojsko, cała kompania widzi się nawzajem, ma interakcję realną do wykonywania zadań. Co istotne w tym centrum symulacyjnym jest to, iż możemy symulować, wgrywać teren, również przygotowując wojska do realizacji zadań na przykład misyjnych. I kolejne zmiany Libanu, korzystając na podkładzie graficznym Libanu, tam bezpośrednio ćwiczą wykorzystywanie tych wozów bojowych Rosomaków do realizacji zadań w ramach misji pokojowej O N Z. Przyszłość dywizji to również łączenie tych centrów symulacyjnych Stargardu ze Szczecinem. Myślę szeroko również Zaproponować współpracę innym dowódcom dywizji, połączenia chociażby ze Świętoszową, z moją byłą dziesiątą Brygadą Kawalerii Pancernej czy z piętnastą Brygadą Zmechanizowaną. Kolejnym takim nurtem rozwoju dywizji jest to kwestia systemów dowodzenia oraz całej filozofii realizacji procesu dowodzenia w różnego rodzaju warunkach atmosferycznych, terenowych. Tutaj stawiam na przede wszystkim bardzo dużą mobilność i odporność na działanie przeciwnika. Wdrażam to też i w pewnym sensie to dochodzimy do kolejnej linii operacyjnej, tak, tej, tej linii operacyjnej szkolenia, która integruje wszystkie po, po poszczególne i przygotowuje do wykonywania zadań w ramach nich. Chociażby nowatorskie ćwiczenia, takie jak Palisada jeden, które wykonaliśmy w tamtym roku na wiosnę, wychodząc poza rejony ćwiczeń tego typu jak Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Drawsku Pomorskim, gdzie praktycznie starzy dowódcy znają doskonale ten teren, a wychodzimy na zewnątrz, oczywiście dokonując odpowiednich, odpowiednich uzgodnień z władzami lokalnymi, z władzami lasów państwowych. Tam, gdzie możemy ćwiczyć, wchodzimy bezpośrednio w infrastrukturę cywilną. Tu również współdziałamy z tymi, z tymi władzami lokalnymi, Wojskami Obrony Terytorialnej, które tam się znajdują. I to też jest taki nurt, który chcę uzyskać, czyli bardzo dużej dynamiki, bardzo dużej samodzielności i odporności wynikającej z dużej odległości stanowisk dowodzenia, które będą, będą wykonywały to. I ostatnią linią operacyjną, która chyba jest kluczowa, jest to przywództwo, leadership od samego, od samej góry, czyli wymagalności wobec siebie samego, moich dowódców brygad, pułków, ale i batalionów i dawania dowódcom pełnej samodzielności w ramach Mission Command, przedstawiając jasny cel działania, stan końcowy, który chcę osiągnąć. Natomiast tutaj premiuję moich dowódców w kontekście kreatywności, odwagi, śmiałości wdrażania pewnych projektów i przede wszystkim samodzielności. Wspierającą linią to wszystko to oczywiście jest korpus podoficerski. Korpus podoficerski tutaj w naszej dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej wdrażamy projekt starszego podoficera wspierającego swojego dowódcy już od szczeblu batalionu, dywizjonu. I pierwsze, pierwsze, bo projekt już trwa ponad rok, pierwsze, pierwsze, pierwsze rezultaty są takie, że jest to nie, nie, niesamowicie ważny, ważny obszar, wspieranie dowódców każdego szczebla i, i to po prostu działa.